Gdyby zrobić ranking najbardziej ekscytujących, najbardziej emocjonujących meczów Ł K S-u w dwudziestym pierwszym wieku, to spotkanie z marca dwa tysiące dziewiątego przeciwko Cracovii z pewnością byłoby w czołowej trójce, jeżeli nie na pierwszym miejscu. Z nami Grzegorz Wesołowski, który prowadził Ł K S w tamtym meczu. Jak zapamiętałeś to, co działo się wtedy na murawie?
No, jako, jako coś, coś niezwykłego, ponieważ nawet po samym, po samym meczu, po końcowym gwizdku sędziego, ja nie, nie potrafiłem powiedzieć słowa. Byłem tak roz, rozentuzjazmowany, że, że naprawdę to było coś nieprawdopodobnego. Adrenalina waliła drzwiami i oknami, można powiedzieć. Pamiętam ten mecz jako bardzo zacięty, z ogromną dramaturgią przede wszystkim. Odrabialiśmy straty, na koniec wyszliśmy na prowadzenie w, w doliczonym czasie gry. No, zostało to w pamięci nieraz, jak, nieraz jak, jak gdzieś tam mam złe dni, to sobie puszczam ten mecz.
Pamiętasz jeszcze te bramki, jak padały chociażby dla biało-czerwono-białych?
<clears throat> Oczywiście, każdą, każdą tą bramkę pamiętam. Doskonale, doskonale chłopcy się tutaj zachowali, a już, już ta bramka w doliczonym czasie gry, no to już zostanie do końca w pamięci.
To przypomnijmy w takim razie tym najmłodszym kibicom, jak ŁKS-iacy trafiali wtedy do siatki ku pokrzepieniu serc.
Na dwa jeden przegrywaliśmy dwa zero, dwa jeden, na dwa jeden zdoby, bramkę zdobył Piotr Świerczewski strzałem z około szesnastu metrów, kapitalnym wolejem. Na dwa dwa wyrównał Radzius po, po, po zagraniu Tomka Hajty. Na, na trzy, na trzy trzy wyrównał Rafał Kujawa zaraz po wejściu na boisko. Kilka minut uderzył z, z piłkę kontrującą z pra, prawą nogą, gdzie on jest lewonożny, uderzył prawą nogą po długim, po długim rogu. Trochę rykoszet mu pomógł w tym, że zdobyliśmy bramkę. No i ostatnia, no, ostatnia akcja, yy, gdzie dośrodkowanie Tomka Hajty, który ograł notabene młodziutkiego wtedy Mateusza Klicha. Yy, dośrodkowanie Tomka Hajty yy, przy, po, przy zamieszaniu tam yy, Dejan Dienic zachował się naj, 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 najbardziej przytomnie i zdobył bramkę.
Wielka radość, po której ciężko było zasnąć przez większą część nocy.
O, tak, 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 tak. To, to naprawdę rzadko się zdarza taki mecz, żeby, żeby potem jeszcze, jeszcze tyle rozpamiętywać, ale tak powiem szczerze, to przy analizie tego meczu, gdzie siedzieliśmy z, z członkami sztabu i później z zawodnikami, no stwierdziliśmy, że to był mecz też wielu błędów, ogromnych błędów. Był dla, dla, dla widzów to był dramaturgia, było niespodziewane zwroty akcji, natomiast dla nas tutaj z punktu widzenia takiego szkoleniowego było ogromny materiał.
Jakie nastroje wtedy w Ł K S-ie przed meczem?
No przed meczem byliśmy po pierwszym meczu zwycięskim w Wodzisławiu, na Odrze, pograliśmy Odrę Wodzisław jeden zero.
Cały czas były to takie nastroje wyczekiwania, co to może być z tą drużyną, gdzie wzmocnili, wzmocnili tą drużynę i, i Tomek Hajto, i Piotrek Świerczewski w ostatniej chwili przyszedł do nas przed zamknięciem okienka transferowego. I było to takie wyczekiwanie, bo nie wiadomo było, co ta drużyna może pokazać. Nie byliśmy na zgrupowaniu zagranicznym w Turcji, tak jak się, jak wtedy było to modne, bo zostaliśmy w domu, pojechaliśmy do, do Barcic na, na obóz, gdzie, gdzie zawodnicy dostali potężną dawkę treningu wytrzymałościowo-siłowego. No i potem się okazało, że, że rzeczywiście od pierwszych do ostatnich minut, no, jeśli nie odstawaliśmy, to, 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 to na pewno przewyższaliśmy przeciwników pod tym względem.
Co było wtedy siłą łódzkiego klubu sportowego? To był kolektyw, czy to może były te indywidualności, te osobowości, o których tutaj już chociażby wspominaliśmy, opisując to spotkanie?
To, były, to była drużyna indywidualności. To była drużyna, która, która suma, suma umiejętności tych zawodników była na, naprawdę bardzo wysoka. Z trudności, które, które wtedy były w ŁKS-ie, te trudne chwile, gdzie nie płacono nam nawet po sześć miesięcy, spowodowały, że z tych indywidualności zrobił się kolektyw. I uważam, że przed każdym meczem nie trzeba było wielu, wielu zabiegów, żeby ich zmotywować, ponieważ chłopcy grali o swoją przyszłość, o, o przyszłość ŁKS-u przede wszystkim. I to spowodowało, że tak, tak dobrze się zaprezentowaliśmy w rundzie wiosennej. Myślę, myślę że, że ci chłopcy w dzisiejszych tutaj czasach obecnych, to każdy z nich byłby wiodącą postacią w, w naszej drużynie w ŁKS-ie.
Na ironię losu może tylko zakrawać fakt, że kilka miesięcy później to właśnie wspomniana Cracovia utrzymała się kosztem ŁKS-u w lidze przy zielonym stoliku.
No tak, no to niewyjaśnione sytuacje do dzisiaj. No ja, ja, ja bardzo, bardzo jakby tu trochę, trochę przeżyłem to, można powiedzieć, bo i, i ta drużyna się rozpadła i, i gdzieś tam zatrzymało to yy, mój osobisty, osobisty awans. No nie wiadomo, co by było, gdybyśmy dalej grali wtedy w Ekstraklasie. Yy, Jakby się to, to, jakby się to wszystko dalej potoczyło. Miałem już z kilkoma zawodnikami umówione, umówione spotkania na temat przyszłości gry w naszym klubie, no ale to wszystko spaliło na panewce.
Czym dzisiaj zajmuje się Grzegorz Wesołowski?
Prowadzę szkółkę na obiektach H K S-u, wynajmujemy tutaj boiska, prowadzę szkółkę Futbol Akademii Łódź Południe, to jest szkółka dla dzieci od, od czterech do dwunastu lat. Cały czas przy piłce.
Mówiliśmy o tym, co było, to pomówmy o tym, co będzie w sobotę o piętnastej. Kolejne starcie ŁKS Cracovia. Jakie są twoje przewidywania? Kto jest faworytem tego meczu?
No, według mnie na pewno ŁKS jest faworytem i ja sobie nie wyobrażam, żebyśmy tego meczu nie wygrali, ponieważ nie dość, że jest to zespół w naszym zasięgu, to wygrywając z Cracovią zrównujemy się z nimi punktami. I ja po tej serii takich, takich trochę szczęśliwych wygranych, takich nieszczęśliwych przegranych, jak chociażby w Częstochowie z Rakowem. No, przyszedł czas na to, aby zagrać dobry mecz, potwierdzić to zdobyciem kilku bramek i wygrać pewnie. To jest to, myślę, że to, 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 to nastąpi w sobotę.
Czyli raczej dwa zero, raczej trzy jeden niż tacie cztery trzy z bramką decydującą w doliczonym czasie?
<laughs> No, no, chciałbym, żeby Ł K S wygrał pewnie. Czy to będzie dwa zero, czy trzy zero, czy cztery jeden, to, to, to już mniejsza o to. Natomiast y, myślę, że przyszedł ten czas, że, że Ł K S zacznie zdobywać punkty, bo, bo prezentują się ciekawie, ciekawy zespół, dobrego trenera mają, Kaziu Moskal wie co robi, także tutaj też zaufanie do niego jest ogromne. Myślę, że, że Ł K S to wygra.
No właśnie, jak byś ocenił postawę młodszych kolegów w tych dotychczasowych meczach w tej pierwszej części sezonu? Za co można, za co trzeba ich pochwalić, a za co należy się mniejsza bądź większa bura?
Znaczy, nie chciałbym się tutaj wdawać w ocenę drużyny, ponieważ na pewno sztab szkoleniowy to zrobi o wiele lepiej. Ja nie chciałbym, żeby tu przez media jakieś, jakieś uwagi padały krytyczne. Natomiast podoba mi się, podoba mi się organizacja gry, podoba mi się to, w jaki sposób zawodnicy są ustawieni na boisku. Wykon- wykonanie, a, a chęci i ustawienie to jest zupełnie dwie różne rzeczy. Natomiast uważam, że, że idzie to w bardzo dobrym kierunku i czas pracuje na, na korzyść Ł K S-u.
To jeszcze na koniec krótko, co powiesz o atmosferze, która w tym sezonie panuje na widowni, panuje na trybunach Stadionu Króla.
Atmosfera na, na meczach Ł K S-u zawsze była wspaniała. To, jak, jak teraz to wygląda, stadion, otoczka, no to jest coś, coś niesamowitego. Ciarki mam, jak, jak hymn, hymn śpiewamy tutaj przed meczem. I powoduje to, ten, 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 ten nowy obiekt powoduje to, że, że jest niesamowity tumult, atmosfera i no tylko mogę żałować, że za, za, za moich, w cudzysłowie, czasów nie było takiego stadionu.